A dzisiaj odbudowujemy tylną pompę hamulcową z K T M-ie. Zapraszam! To jest cały zestaw, który jest nam potrzebny. Czyli mamy szczypce do zegarów. No oczywiście pompę. Moja jest, jak widać, już rozłożona. Yy, taką ją dostałem od poprzedniego właściciela mojego motocykla. E, rozłożoną właśnie, także no, będziemy ją składać, a rozłożenie jest po prostu w drugą stronę niż to, co tutaj dzisiaj pokażę. Potrzebny nam jest klej epoksydowy. Ważne jest, żeby to było takie spawanie na zimno, on ma troszkę inny skład. Dzięki temu nam tutaj pomoże, dlatego że będę robił dzisiaj dwie rzeczy, czyli po pierwsze montował nowy y, cylinderek oraz naprawiał to pieprzone, y, przepraszam, y, oraz naprawiał ten temat tutaj związany z y, tym okienkiem. No jak okienko bardzo prosto, wbrew pozorom, kupujemy o-ring, musi być E P D M, to jest trzynaście na dwa oraz szkiełko, o, tu jest zegarek, oraz szkiełko mineralne zegarkowe sto dziewięćdziesiąt na jeden milimetr. W sensie to jest, y, dziewiętnaście milimetrów na jeden milimetr, ale one są tak oznaczone. No dobra, no to zacznijmy. Może od tej rzeczy prostszej, czyli nasz cylinderek, tu zestaw. To jest oryginalny zestaw oczywiście Brembo, naprawczy. Mamy instrukcję. No i mamy ten zestaw. Ja nie mam jeszcze ośki, dlatego że mam inną pompę założoną na motocykl. Więc, y, no na razie tak tyle o ile. A potem w trakcie wymiany tej pompy i wymiany płynu hamulcowego to sobie dokończę tą robotę niejako. No, no więc plus jest taki. Tutaj mamy oczywiście ten nasz zestaw tłoczka. O. O, teraz wskoczyło. To wchodzi w ten sposób. Do tego mamy taki smar. Po prostu wciskamy tłoczek na miejsce. Następnie bierzemy naszego zegarka. W ten sposób. Tu jeszcze pójdzie ta ośka.
I tyle. Także jak widać, bardzo, bardzo proste. A teraz ta ciekawsza część. Teraz tak, umieszczamy naszego o-ringa na miejscu. I teraz delikatnie patyczkiem tutaj po tej zewnętrznej krawędzi. Następnie bierzemy nasze szkiełko i dociskamy. I tyle. Jak już złapało trochę, można spokojnie zostawić. On wysycha gdzieś dwadzieścia cztery godziny, także i mamy gotowe. I przede wszystkim coś widać przez to, będzie, jest ładne, przezroczyste, a nie to plastikowe gucio, które się wiecznie psuje, źle wygląda. A, masakra.
No i dzięki bardzo. <clears throat> To by było na tyle. Jak było widać, naprawa jest bardzo prosta. W zasadzie potrzebne nam jest jedno narzędzie, czyli szczypce zegara. I to tyle. No, z, jeżeli chodzi o ten naprawę tego okienka, to jest naprawa permanentna, także nie trzeba będzie już w zasadzie nigdy więcej ten montaż. Także dzięki bardzo, do zobaczenia i cześć.